A ja już jestem.
czterdzieści cztery. czterdzieści.
Mhm. No dobrze.
No.
No jestem. Co?
To zagrać?
Co zagrać? A. A z czego robisz live'a?
Mhm.
A.
No.
Halo, halo, halo?
No.
Halo, halo, halo?
No.
Halo, halo, halo?
No.
Halo, halo, halo?
No.
Dobra, więc wezmę muzy.
Robię chyba za darmo. O, a to jest za darmo? Bo ja tak nie chcę robić. Tutaj, za darmo? Na live jesteś? Darmo, za, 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 za. Dobra, dziękuję. Muszę zmianki, zmianki. No dziękuję, dziękuję za twoje pieniądze. Nie. Ja chcę zagrać zmianki. To jest ten. Ałtuski chce zagrać zmianki?
Idziesz ze mną, tak?
No jestem.
Dawaj.
No na live też.
Tyle fajnie. Bo mam, bo ja kasy żadnej nie mam. Bo one mnie tak nie zarabiam. Teraz trzeba jakoś odrobić. Tylko ci się wydaje. No ale no jak miałem serio kasy na YouTube. Miałem tylko trzydzieści koła, dam ci jeszcze
Ja mogę iść z kim. Jak to ktoś chce.
Możesz ze mną iść.
No dobra.
Może dasz mi tego, nie wiem, ile, o ile chcesz.
Nie wiem, o pięć koła.
dziesięć koła minimum.
No ale jak przegra, nie chcę, żebyś przegrał dużo.
No nie. No bo daj na hosting, daj, albo daj na hosting, to może coś to pójdzie.
No dobra, no to idź. Pro, ale procent dostanę, jak dam ci kilka wzmianek.
No, znaczy jak odejmuję dziesięć procent. Tyle.
Hmm.
I co i nie.
Ej, mikrofon ci ten jakby ten, ten matka, jak to się nazywa, jakby ten, ten matka, jak to się nazywa. Strzela ci mikrofon chyba. Strzela ci mikrofon. Strzela ci mikrofon.
Halo? Halo, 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 halo?
Strzela ci mikrofon, albo mi się wydawało.
Halo?
Znaczy, strzela ci mikrofon, albo mi się wydawało.
Halo, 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 halo? Że to u mnie było.
Nie wiem. Nie wiem. Czekaj, już sprawdzam. Nie, nie słychać mnie podwójnie.
Nie.
Dobrze.
Widzowie, chodźcie zmianki, no. Ja otwieram skrzynkę. Zamknij się. No, lol.
Ja ze dwu na razie.
No ale to co na razie to nie chcę mieć. Dobra, to ja ten.